I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś mamy do sprawdzenia i obgadania kolejny ciekawy mit związany z Halloween, więc jak najbardziej nam to pasuje. Dzisiaj wieczorem wybieram się na wykluwanie jajek, więc jutro lub nawet dzisiaj późnym mega wieczorem będziecie mogli spodziewać się właśnie takiego odcinka. Dodatkowo o godzinie osiemnastej wjeżdża kolejny odcinek o tematyce Halloween, więc serdecznie zapraszam do wbijania na kanał oraz zostawienia suba, ponieważ gdy macie suba, to zawsze wtedy dostaniecie informację lub powiadomienie o nowym filmie, więc warto zasubować. Tymczasem przejdźmy już do filmiku. A, no i tak z ciekawości, sprawdźmy coś z szóstki. Niech każda osoba, która przez ostatnie trzy dni złapała chociażby Cubona, Gastiego lub Gengara, niech zostawi lajka. Zobaczymy, ile jest takich szczęśliwych mordek i posiadaczy właśnie tych Pokemonów, także dajcie czadu. Dobra, o co chodzi z tym mitem, który chcę wam dzisiaj przedstawić? Tak jak powiedziałem, dotyczy on Halloween, a dokładniej mówiąc specjalnych Pokemonów, które możemy spotkać właśnie w czas eventu. Mowa tutaj o Gengarze oraz Haunterze. Dlaczego te dwa Pokemony mogą być takie wyjątkowe? Ponieważ jest szansa, że możemy spotkać ich odmienione wersje. Jak wyglądają? Rzućcie okiem sami. Moim zdaniem są jeszcze bardziej przerażające niż zwykle. I w internecie jest sporo osób, które wrzucają podobne screeny. Jednak czy aby na pewno takiego Pokemona można złapać i czy w ogóle one istnieją? Trudno to jednogłośnie stwierdzić. Według mnie? Nie. Jednak oczywiście możemy to w jakiś sposób sprawdzić. Mam trzy teorie, które sprawdzę dzisiaj. Jeżeli żadna z nich nie wypali, to będę mógł oficjalnie powiedzieć, że owe formy Pokemonów po prostu nie istnieją i to był kit. Po pierwsze, dziś mamy Halloween. Tak, wiecie, formalne, takie normalne, prawdziwe Halloween, bo w Pokémon Go trwa już to od jakichś kilku dni. I moim zdaniem Niantic właśnie dziś mogłoby wypuścić jakiś dodatkowy smaczek, jakąś taką ciekawostkę, właśnie w formie jakichś e, tak zwanych shiny Pokemonów, bo tak się oni nazywają. Moim zdaniem byłoby to naprawdę mega ciekawe i samo spotkanie takiego Pokemona to byłoby coś, a jego złapanie to... <laughs> Jeżeli już mielibyśmy spotkać takiego Pokemona, to właściwie gdzie? Moim zdaniem, co jest szalone i w ogóle szósty ty chory skór... Na cmentarzu o północy. Powiedzcie mi, czy byłoby lepsze miejsce na resp takiego Pokemona niż właśnie cmentarz o takiej chorej godzinie? I wiecie co? Sprawdzimy to. To znaczy, ja sprawdzę. Nie wezmę was ze sobą, za duża odpowiedzialność, wiecie o co chodzi. Gdyby ktoś mnie tam zabił, to na moim grobie napiszcie: to był fajny youtuber. Nie no spoko, nie zginę, jeszcze troszeczkę ze mną będziecie musieli się na YouTubie pomęczyć. I po trzecie, kolejna teoria dotycząca cmentarza i pokestopów się na nim znajdujących. Ja osobiście jestem ze Szczecina, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, i na szczecińskim cmentarzu jest masa totalna pokestopów, z których może wylecieć specjalne jajko halloweenowe, z którego może wykluć się właśnie ten specjalny shiny Pokémon. Brzmi ciekawie, co? Realnie? Też troszeczkę. To również dzisiaj sprawdzę i dam wam znać, jak to wszystko wygląda.
Jak widzicie, są trzy teorie, które trzeba ogarnąć i ja to zrobię. I nagram to wszystko dla was, żebyście sami mogli się przekonać, czy złapanie takiego Pokemona jest w ogóle możliwe, a jeżeli tak, to żebyście sami go sobie złapali i będziecie mieć takiego rarytasa w swoim Pokédexie i w ogóle w swojej, swojej komóreczce, nazwijmy to. Tymczasem ja lecę wszystko ogarniać, o osiemnastej wjeżdża dla was kolejny materiał, tak jak powiedziałem wcześniej, także oczekujcie, tymczasem sześć.
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.